Pociąg do Lipska ma odjazd za minutę. Cargo Unit. Dzień dobry, ze stacji Wrocław Główny. Zapraszam na składankę pociągów. Zaczynamy od pociągu do stacji Lipsk.
Planowy odjazd pociągu o godzinie 9:40. Pociąg Intercity Warszawski ze stacji Wrocław Główny do stacji Kołobrzeg. Przyjazd o godzinie 9:58 przyjedzie z opóźnieniem około 5 minut. Za opóźnienie uprzejmie przepraszamy. Wielkość opóźnienia może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty.
A tam stoi pociąg Śnieżka, którym przyjechałem. Pociąg Kolei Dolnośląskich Kazimierz I Odnowiciel. Ten pociąg pojedzie do stacji Brzeg. Jest także EP07 1043. Jazda manewrowa. Tak nieśmiało jedzie ten skład. Podjeżdża pod semafor. Obok wjeżdża skład do Lubania Śląskiego. Bolesław II Śmiały. W końcu dostał jazdę manewrową.
We Wrocławiu jest mało śniegu. Dzisiaj temperatura ma dojść do około +1, +2 stopni. Nie pada, to najważniejsze. Pociąg Intercity Śnieżka, którym przyjechałem, to taka wizytówka Wrocławia, znak rozpoznawczy, że tutaj składy w ten sposób zjeżdżają do tyłu. Była wyświetlona jazda manewrowa. Tak można, tak jest wygodnie, praktycznie. A teraz jestem na peronie pierwszym. Pociąg Ekspres Intercity Viadrina ma tu wjechać. Pociąg Ekspres Intercity Viadrina. Nastąpiła zmiana peronu, dlatego nie nagrałem wjazdu. Dzisiaj skład prowadzi lokomotywa Vectron. Być może za chwilkę skład zjedzie odpocząć. Wagonów jest sporo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, chyba siedem. Pociąg Fałat jest opóźniony. W oczekiwaniu na pociągi Intercity filmujemy przejazd tego oto cuda. Ten skład widziałem na torach postojowych, gdy dojeżdżałem do stacji Wrocław Główny. Pociąg pojedzie do Zgorzelca. Wjechał nieco dalej przy peronie pierwszym pociąg Fałat. Pociąg Intercity Malczewski z Krakowa Głównego do Kołobrzegu przed nami. EU 160 070. Mamy przyjemny stukot kół. Wagon barowy. Konkretny skład.
A teraz obok nas Luzak, który nas pozdrowił. EU160 079. Pomachał nam pan maszynista, bardzo fajnie. Sympatycznie jest na stacji Wrocław Główny. Kozioł oporowy, a nieco dalej EN57 FPS. Pociąg spółki Polregio z Wrocławia do Poznania. W dalszą drogę rusza pociąg Intercity Fałat z Poznania do Przemyśla. 4 wagony, tylko klasa druga. Pociąg Fredro, Warszawa Wschodnia, Jelenia Góra. Wyświetliła się jazda manewrowa. Pociąg Viadrina zjedzie, a tam z kolei jest klasyczny kibel. Vectron Staś w końcu się doczekał. Może zjechać, odpocząć. Oj, kolejny pojazd specjalny. Taka pora teraz jest mało popularna, ale na stacji Wrocław Główny sporo się dzieje. Wagon barowy był z pociągiem Express Intercity Viadrina. Wagon niedostępny dla podróżnych na końcu.
Za opóźnieniem
Piękny widok EN57, klasyczny kibel numer 702 na torze przy peronie szóstym.
na komunikaty.
No i nie wiadomo, co się z nim dalej stanie, dokąd pojedzie.
Will arrive with a delay of about 5 minutes.
Między innymi właśnie dla klasycznych kibli udałem się do Wrocławia.
Wyjątkowo na Podustny, przy peronie czwartym.
Bardzo ładnie wygląda Wrocław Główny, tutaj też te przejścia podziemne.
A za chwilkę powinien przyjechać pociąg z Lublina Głównego, czyli Intercity Stryjeńska. Wjeżdża punktualnie pociąg Stryjeńska.
Pociąg osobowy.
ED74 009 oraz 006. Za chwilkę będą dwa pociągi międzynarodowe, a my zobaczymy, jak wygląda budynek stacyjny z zewnątrz. No, ładnie wygląda po prostu. W ogóle Wrocław jest bardzo ładnym miastem. Dzisiaj odrobina śniegu. Prognoza się nie sprawdziła, bo jest mróz. Może za godzinkę, dwie się troszkę poprawi. Mamy godzinę 10:35, 6, zależy na który zegar zobaczymy. O, zamknięte. Chyba specjalnie zamknięte na zimę, żeby był mniejszy przeciąg, żeby trzymać ciepło w środku. Mamy tutaj kwiatomat chyba, bukietomat, nie wiem jak to nazwać, ale wiecie o co chodzi. Kolejny Vectron X4E794, pociąg Wawel z Przemyśla do Berlina. Ale pociąg pojedzie tylko do stacji Frankfurt. Od stacji Frankfurt nad Odrą do stacji Berlin Hauptbahnhof jest zastępcza komunikacja autobusowa. Vectron Beacon czarny, Griffin EU160 od pociągu Śnieżka. Planowy odjazd godzina 11:04. Święta Katarzyno, wspieraj kolejarzy i miej w opiece podróżnych.
Odjazd pociągu o godzinie 11:04.
Ludwik Węgierski. Pociąg ze stacji Jelcz-Laskowice kończy bieg. Baltic Express także się pojawił. Dwa składy międzynarodowe, oba na Vectronach. Do pociągu Baltic Express zostanie dołączonych kilka wagonów.
11:04 punktualnie rusza pociąg Wawel. Nieco dalej też nagrywają koledzy, dostali ładne RP1. No, nie wiem, co to za skład. Myślałem, że Pomorzanin, jak stał w oddali. A to pociąg Matejko. Szczecin Przemyśl. Z dobrą frekwencją. O, zdeklasowany wagon klasy pierwszej. Pociąg do Trzebnicy. A obok nas pociąg Pomorzanin z Gdyni Głównej. Kilka minut opóźniony. Była grupa do Wrocławia, a ostatnie trzy do Jeleniej Góry. Griffin trochę tutaj odpoczął na tym torze międzyperonowym. Jedzie dalej. Zobaczymy, może po wagony z Pomorzanina. Okaże się. W każdym razie bardzo miły mechanik.
Rozumiem.
A my czekamy na odjazd Baltika. Vectron w okleinie Baltic Express z pociągiem o tej samej nazwie
Do krawędzi peronu.
z Pragi do Gdyni.
Pociągu o godzinie 11:20.
Wagony czeskie na czele składu, a na końcu grupa wagonów polskich. 5 wagonów.
Łącznie 9.
26.
EU160 079. Podjazd na obu pantografach
Pociąg osobowy do stacji
do pociągu Pomorzanin.
przez stację Siechnice, Jelcz Miłoszyce, Jelcz Laskowice, Stryjeńska,
Grupa wagonów do stacji Jelenia Góra.
O godzinie 11:25.
Zobaczcie, czyściutka lokomotywa. Planowy odjazd o godzinie 11:25.
Pociąg Intercity Pomorzanin do stacji Biała przez stację Jaworzyna Śląska, Wałbrzych.
Została wyprodukowana w ubiegłym roku. A przed nami Pesa Dart, pociąg Leśmian relacji Wrocław Główny, Białystok.
Do stacji przez stację Jaworzyna Śląska, Wałbrzych, Rzeszowska, Przygoda Trzecia.
Pociąg przyspieszony Kwisa do stacji Lubań Śląski, Elf drugiej generacji, Kazimierz I Odnowiciel.
Przy peronie trzecim. Planowy odjazd pociągu o godzinie 11:30.
A teraz, moi drodzy, złapiemy pociąg Szczupak
Wagony numer 11, 14, 13 znajdują się w środku składu pociągu.
relacji Jelcz-Laskowice-Krotoszyn.
Wagony numer 12, 11 znajdują się na końcu składu pociągu.
Klasyczny kibelek Polregio do stacji Racibórz,
Na odcinku składu została uruchomiona zastępcza komunikacja autobusowa.
a obok nas pociąg z Przemyśla do Ustki, czyli Zefir.
Pociąg osobowy do stacji Lwów przez stację Przewlockę. Planowy odjazd pociągu o godzinie 11. Pociąg osobowy do stacji Lwów przez stację Przewlockę, Wołomin, Ścinawa, Pociąg
Jedzie kibelek. Tam w oddali Vectron. Nie wiem, czy go zobaczycie. Kamera nie łapie wszystkiego aż tak dobrze. Kolejny skład Polregio AL.
Pociąg Intercity Zefir jest odprawiany i odjedzie punktualnie. Wagon gastronomiczny został przed chwilką zatowarowany.
Pociąg do stacji przez stację Rawicz,
Zapasy. Jakaś tam była karkówka, piwo,
Piłę, Szczecinek, Białołęka, Słupsk,
chipsy. Od sasa do lasa.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się.
No ale na takiej długiej trasie zdecydowanie wagon gastronomiczny jest potrzebny. We Wrocławiu jest bardzo dużo krasnali, a tutaj na stacji mamy panią z lizakiem, zawiadowca stacji Wrocław Główny. O!
Planowany odjazd pociągu o godzinie 12:15.
Mamy okleinę. Tysiąclecie koronacji Bolesława Chrobrego. Kolejna EU200.
Na torze 7 przy peronie czwartym.
Na stacji Wrocław Główny jest czysto,
Planowany odjazd pociągu o godzinie 12:08.
a tymczasem podstawia się pociąg do stacji Brzeg. Koleje Dolnośląskie. Dzisiaj pociągi jeżdżą póki co punktualnie.
Szanowni Państwo, w trosce o swoje bezpieczeństwo, jeśli jesteście chętni do dojeżdżania do zachowanego dziś porzucony bagaż.
Kazimierz III Wielki. Sporo tutaj tych elfów drugiej generacji.
Powiatowy Kierownik dworca lub straż